Cześć! Zapraszam Was na kolejną edycję poradnika prezentowego Mama Gama. Będę Wam pokazywać nowości tegoroczne, ale u nas na stronie znajdziecie oczywiście dużo większy wybór bardzo trafionych zabawek. Czym się interesują dzieci 1-2 latka? Przede wszystkim to jest moment, kiedy kupujemy im pierwsze duże pojazdy, jeździki. Ten b.toysa jest naprawdę ekstra, bo zobaczcie, co on tu ma. Nawet żartujemy sobie, że te oczka powinni sprzedawać osobno, bo nie ma dziecka, które się w nich nie zakochuje u nas w sklepie. Tu jest też oczywiście bagażnik do schowania skarbów, a tutaj w tym bagażniku kryją się jeszcze takie skarby. To jest kolejna z nowości w tym roku. To jest taki klocek, który możecie próbować ustawiać dwa na sobie na przykład, ale tada! To jest samochodzik i nie ma samochodzika. Ekstra, co? Dzieci będą zachwycone składaniem tego i rozkładaniem i uwierzcie mi, jak to dzieci, za 20. razem nadal jest to dla nich fascynująca niespodzianka. Druga zabawka, która zachwyca dzieci w swojej prostocie, to jest taki oto patyczek. Wkładamy i mamy kółka, które robią tak. Widzisz? Robią ziu. A? I możemy budować piramidę. Później można zrobić taki myk i lekki bałagan. Dzieci 1-2 latka to też czas na pierwsze sortery. I ja przygotowałam dla Was takie naprawdę wyjątkowe, żeby to nie było znowu pudełko, gdzie wrzucamy klocki w określonych kształtach. To jest, zobaczcie, sorter też od Fat Brain Toys. To jest coś pomiędzy plastikiem a silikonem, bo to jest twardsze niż silikon w dotyku, ale jest bardzo delikatne. I tutaj mamy figury na sznureczkach. Nie mamy tu podpowiedzi kolorystycznej. Te figury są w różnych kolorach oczywiście, ale pola są zawsze zielone. Natomiast no, dziecko będzie szukało bliskiego pola, więc będzie miało ograniczony wybór. I to tutaj, te są miękkie, gumowe te części. I one tutaj się pięknie wpasowują. To jest też, zobaczcie, jakie to się robi poręczne do wzięcia gdzieś ze sobą. Jeżeli na przykład musimy gdzieś poczekać, czy idziemy do restauracji, dziecko się tym spokojnie zajmie, a nie będzie trudne zabranie tego ze sobą. Drugi sorter, który chciałam Wam pokazać, jest moim ulubionym chyba ze względu na urodę. To znaczy ta gąsienica ma tak przyjemną buźkę, że nie sposób się z nią nie zaprzyjaźnić. I to też nie jest tradycyjna kostka, Tylko jedno zadanie polega na wkładaniu klocków w odpowiednie miejsca w gąsienicy. Tutaj też jest podpowiedź kolorystyczna, ale też z wzorkiem. Widzicie? Gwiazdka jest w paski i tutaj pole jest w gwiazdki. Te wszystkie brzuszki gąsienicy też możemy ze sobą łączyć i rozłączać. Z takich układanek chciałam Wam pokazać jeszcze dwie. Przygotowałam ich kilka, dlatego że to jest naprawdę bardzo dobre ćwiczenie dla dzieci właśnie na rączki, na koordynację, na spostrzegawczość, na naukę kolorów, na wszystko. Duży jest wybór na rynku takich układanek, że są figurki, którymi później możemy się bawić, a później musimy znaleźć na nie odpowiednie miejsce na planszy. To, co mi się najbardziej podoba w tych układankach marki Janod, one są tutaj, jak widzicie, to są króliczki w ogrodzie, są też kotki w kuchni, chyba misie w łazience albo odwrotnie. W każdym razie to są takie domowe sytuacje. I tutaj zobaczcie, tata królik ma bluzkę w paski i pole jest w paski. To jest też świetne ćwiczenie na spostrzegawczość dzieci i na uczenie ich wiązania tego. Tutaj jest pole w kropeczki, tu jest zjeżdżalnia w kropeczki. No i to jest ekstra, bo tutaj mamy tak, mamy zwierzątka. Ja bardzo lubię zabawki dla dzieci, które nie są z farmą, dlatego że wszystkie dzieci są otoczone zwierzątkami takimi wiejskimi. Każde dziecko się uczy muczeć jak krówka, beczeć jak owieczka i tak dalej. Dlatego jestem zwolennikiem zabawek o trochę innej tematyce, żeby tych zwierzątek było więcej. Tutaj mamy proste elementy z uchwytem, więc tutaj też dzieci ćwiczą uchwyt taki szczypczykowaty. Tutaj są bardzo miłe futerka w dotyku. I te tekstury takie bardzo miłe w dotyku, te materiały delikatne, ale na przykład wąż już wcale nie jest taki delikatny, tylko jest wyraźnie twardszy i no nie powiedziałabym, że szorstki, ale zupełnie inny niż futerko. Będzie też ciekawym doświadczeniem takim sensorycznym dla dzieci. Zwykle dzieci, jak są malutkie, dostają różne przytulanki, ale one nie do końca się sprawdzają, bo dzieci jeszcze się nie potrafią nimi bawić, jest to dla nich tylko coś do ściskania. A tutaj mamy, przygotowałam dla Was dwie propozycje. Pierwsza to jest też nowa na polskim rynku marka maskotek francuska Kaloo. Nie potrafię Wam opisać słowami, jak to jest miłe w dotyku i jak miękkie. Są zające, które ujęły mnie swoimi długaśnymi uszami, są miśki, też wszystko jest w trzech kolorach, tych, które tu widzicie. Można skompletować sobie rodzinkę, można dobrać rozmiar do tego, co Wam się wydaje, że najbardziej dziecku się spodoba, czyli od bardzo malutkiego do ściskania w rączce, do całkiem dużego, fajnego do przytulania.
To jest bardzo fajna propozycja, dlatego że za pomocą tej jednej zabawki opowiadamy całą bajkę, w której biorą udział, uwaga, trzy postaci. Dlatego, że mamy Królewnę Śnieżkę, mamy królową, która przygotowała jabłuszko i mamy też czarownicę, która to jabłuszko może wręczyć. Czyli zobaczcie, mamy trzy maskotki w jednej tak naprawdę. Możemy, dziecko samo sobie poradzi z, tu mamy też lustereczko, dziecko samo sobie poradzi ze zmienianiem postaci. Więc będzie to taka i zabawka, i maskotka, i pretekst do odgrywania scenek. Są też mniejsze. Tu na przykład mamy dwa w jednym, czyli jest uroczy piesek, który nam się zamienia w króliczka. I w ten sposób bajki na dobranoc zyskują zupełnie nowy wymiar. Warto też pomyśleć, ja zawsze zachęcam do książek. W Mamagama znajdziecie bardzo duży wybór książek. Praktycznie wszystkie z nich to były książki, które bardzo lubiły moje dzieci. Odkryj co. I to jest książka pełna niespodzianek, czyli na przykład co wygląda jak pędzel? Bródka kozy. Co wygląda jak muchomor? Biedronka. Dzięki takim książeczkom dzieci uczą się kojarzenia, rozbudzają swoją wyobraźnię i też uczą się nowych słów. Tutaj do słów mamy encyklopedię, słowniczek taki obrazkowy, moje pierwsze słowa. Z bardzo wielu kontekstów mogą się dzieci uczyć. Możemy im pokazywać oczko, włosy. O, tu mamy kształty, liczenie. To są książeczki, które będą bawić Wasze dzieci dosyć długo. Nie można też zapominać o zabawkach do kąpieli. Dzisiaj z małych przyczyn technicznych nie mogę Wam pokazać, jak to działa w wannie, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że marka, która się pojawiła w tym roku w Polsce na rynku, Yookido, ma absolutnie genialne zabawki do wanny, które podbiły serca bardzo wielu dzieci już. Tutaj na przykład budujemy mamy taką platformę dużą i budujemy na niej wieżę i z tego się robi prawdziwa fontanna. To dokładnie tak, jak to wygląda tutaj na zdjęciu, to tak to właśnie też wygląda w praktyce. Dzieci 1-2 latka to dzieci, które już coraz sprawniej chodzą, zaczynają biegać i odkrywać świat i mają ogromną radość z tego, że mogą prowadzić przed sobą zabawkę. Ta fajnie dzwoni. Tutaj są też koraliki. To jest pchacz miś polarny marki Janod, który oczywiście znajdziecie w Mamagama, jak i wszystkie inne zabawki. Zapraszam Was serdecznie do nas do sklepu. Znajdziecie tu ogromny wybór prezentów dla Waszych dzieci i Mikołaj w tym roku na pewno spisze się na medal. Do zobaczenia!